W końcu
Jest ryba, nie?
będzie pokazać co na moim kanale. Łowisz i łapiesz, srebrna rybka.
O, tak z bliska. Będzie wyglądać jak metrówa. <laughs> Do pyska zajrzymy? Nie, dobra.
Zaraz ją ładnie wypuścimy.
Dobra.
Dobra, to chodź ze mną do...
Filmujemy? Czy tu podejść?
Fuck.
Tutaj może nie.
O, ale silny jeszcze jest. Czekaj, żeby mi... Tam gdzieś jest bliżej?
Tutaj może, tak.
Aha. Tu, zaraz się wypuści.
No tutaj masz jedyne chyba miejsce dobre. No powoli, żebyś się nie pośliznął. No mordą do prądu. Chwilę podtrzymaj. O, nie trzeba było nawet.
Chwilę.
<laughs>
Jest. W końcu.
Nie zmierzyłeś.
A, duża była.
<laughs> Dobra.
Dzięki.
Poświadczę.